Kwadrat. Wszystkie cztery boki kwadratu są równe. Tutaj długość tego boku oznaczyłem jako A. Wszystkie cztery kąty też są równe, mają po 90 stopni. Przekątna kwadratu. Tą przekątną, długość tej przekątnej możesz policzyć ze wzoru tego, gdzie A to jest długość boku. Skąd ten wzór się wziął, to możesz poczytać sobie tutaj. Obwód kwadratu. Obwód kwadratu to jest suma wszystkich boków, jak w każdym wielokącie. Ponieważ boki są 4, no to obwód to jest 4 razy A. I pole kwadratu. Pole kwadratu to jest bok razy bok, czyli wzór na pole to jest A kwadrat.